Witajcie w dzisiejszym krótkim filmie. Zajmiemy się kwestią panic, defer i recover. Te trzy specyficzne funkcje. Co robi panic? No, mogliście się przekonać na wielu moich filmach, że panic to oznacza jakieś wyjście programu ze stack trace'em, jak następuje jakaś sytuacja nadzwyczajna, nazwijmy to, i w związku z tym kończymy program. Ale zazwyczaj panika się w Go nie stosuje, ponieważ w Go programiści są zachęcani, żeby używać error jako value i tu macie właśnie taki przykład, że funkcja, na przykład read file, ona tam zwraca strumień <clears throat> bajtów i error, no to jak chcemy sprawdzić error, no to robimy to w taki sposób. Choć oczywiście jak to jest jakaś ważna funkcja, typu, nie wiem, robicie CRUDa i na przykład wasz program nie może się połączyć do bazy danych, no to panic wydaje się być rozsądny, no bo już nie da, program nie może pracować bez połączenia z bazą danych zazwyczaj, nie? Więc panic sygnalizuje, że no jest jakiś błąd taki, który no nie uniemożliwia działanie programu i wtedy można to zastosować. Często w takich sytuacjach na przykład programiści robią coś takiego, panic. I tutaj piszą, i tutaj na przykład wstawiają tego errora czy coś. Czy to jest dobrze, czy to jest źle? Wszystko jak zwykle to zależy od konkretnego przypadku, natomiast tyle, co mogę na ten temat powiedzieć. Panic używamy w bardzo rzadkich sytuacjach, naprawdę bardzo rzadkich, prędzej używamy errorów jako wartości, ale jak już musicie użyć panic, no to użycie do sytuacji, w której no naprawdę uważacie, że program no musi już zwrócić stack trace'a i musi się zakończyć z tego względu, że no nastąpił już no naprawdę jakiś taki katastrofalny błąd. Panic panikiem, ale zajmijmy się teraz funkcją defer. A otóż funkcją, no to jest instrukcja defer. Co też ta instrukcja robi? Otóż instrukcja defer opóźnia wykonanie danej funkcji do momentu, aż wszystkie otaczające funkcje się skończą. Jak to można przedstawić? No, weźmy sobie, tu mamy taki kod. Na razie zrobię hash. No i spróbuję to odpalić. I zobaczcie, co mamy. Że mamy wyświetlany komunikat, to jest w ogóle funkcja, która no, przyjmuje string i go wyświetla, żaden problem. Non-deferred 1, non-deferred 2, to jak widzicie nic specjalnego, ale tu mamy funkcję defer, która dała output jako ostatni. Również da output jako ostatnie, jeżeli ja na przykład wyrzucę ją na sam początek. Wtedy też da output jako ostatnie. Dlaczego? No bo ona czeka, aż wszystkie funkcje okoliczne po prostu wyjdą. Więc do tego używamy właśnie defer. I jak mamy kilka deferów, to jak tutaj w tym przypadku, to te funkcje działają na zasadzie kolejki LIFO, last in, first out, czyli jak mam coś takiego, to możecie zgadnąć output. Oczywiście pierwsze się wykonają non-deferred i one się wyplują, natomiast pozostałe, no to od najstarszego w górę Po prostu aż do pierwszego są wyświetlane te funkcje. No bo tak działa właśnie defer. I do czego defera my najczęściej używamy w kodzie? No i najczęstszy przypadek użycia defer to, jak widzicie w tej sytuacji, otóż mamy open jakiegoś pliku. No tutaj użyłem panika, choć to nie powinno mieć miejsca. No i coś robimy na pliku w jakiejś innej funkcji i finalnie chcemy ten plik zamknąć. Czy to dotyczy bazy danych, jakiegoś strumienia czy coś. I dlatego używamy defer, żeby mieć pewność, że zamknęło się to jako ostatnie. Ale jest tu pewien haczyk w tej sytuacji, bo na przykład funkcja fclose zwraca jakąś wartość i często w poradnikach defer można znaleźć coś takiego, właśnie taki snippet kodu, który w ten sposób funkcjonuje. Dlatego można to zrobić to nieco inaczej, tak żeby tej wartości funkcji nie po prostu ignorować. Tak to właśnie wygląda. To jest, tym razem robimy defer na funkcji anonimowej, którą od razu wywołujemy, a ta funkcja anonimowa korzysta z fclose'a, bo niestety nie możemy na przykład zrobić coś takiego defer fclose, a jeżeli chcemy obstawić wartość, którą fclose zwraca, w tym przypadku to error, czy może zamknęło, czy nie zamknęło, no to musimy zrobić właśnie coś takiego, defer function, to też będzie bez problemu działać. No i jeszcze ostatnia funkcja, konkretnie to funkcja recover. Cóż to za funkcja? Otóż tej funkcji używamy, aby zapobiec normalnemu panikowaniu, ale dotyczy to tylko, jeżeli nasza funkcja, która ma recover, jest deferred, czyli jest przed instrukcją defer, czyli ona gdzieś tam wyjdzie później. Czyli recover działa tylko w przypadku deferred functions i mało tego, recover działa tylko w obrębie tej samej gorutyny, więc jak puścicie funkcję w inną gorutynę, to recover nie zadziała, jeżeli na przykład panic nastąpił w zupełnie innej gorutynie. To o tym warto wiedzieć. No i mogę odpalić ten kod, żeby pokazać. Jak widzicie, nie mam żadnego panika, żadnego stack trace'a, nic. Ta funkcja się wykonała, pomimo że tu jest panic boom, ale to jest stwierdzenie, że tak powiem, wykaraskaliśmy się z tego panika. Co będzie, jeżeli użyjemy to na normalnej funkcji bez defer? No to jak już się można spodziewać, no panic będzie, bo jak widzicie, dostajemy stack trace, więc ten panic będziemy mieć. Więc to, co warto pamiętać odnośnie funkcji recover, ona istnieje, w pewnych sytuacjach pozwala się, że tak powiem, przechwycić ten panic, ale tylko w obrębie funkcji, które są deferred. Więc tyle, co musicie wiedzieć. Raczej nie będziecie za często tego spotykać w kodzie. Tyle tylko, żebyście wiedzieli na tę chwilę, że takie coś no, po prostu istnieje.